Jest środa, drugiego marca, minęła godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Marcin Mańka, czas na losowania. W świecie Lotto codziennie mają Państwo mnóstwo okazji, żeby grać i cieszyć się wygraną. Na przykład losowania Keno odbywają się aż dwieście sześćdziesiąt jeden razy w ciągu dnia. W każdym do zdobycia są dwa miliony złotych albo więcej, jeśli zagrają Państwo z mnożnikiem. Z kolei dwieście sześćdziesiąt razy dziennie mogą Państwo grać w szybkie sześćset i to aż o sześć tysięcy złotych, wypłacanych co tydzień przez cały rok. Warto też pamiętać o internetowych loteriach pieniężnych, czyli gierkach. Można w nie grać codziennie przez całą dobę i to aż o milion złotych. Losowania Lotto odbywają się trzy razy w tygodniu we wtorek, czwartek oraz w sobotę. W jutrzejszym losowaniu Lotto do zdobycia może być nawet dziewięć milionów złotych. Zachęcam do gry i trzymam kciuki za nowego Lotto milionera. Dziś rozpoczęła się nowa promocja w Multi Multi. Do soboty, grając na siedem liczb, mogą Państwo wygrać o połowę więcej w tej samej cenie zakładu. Grając z plusem za dziesięciokrotną stawkę można wygrać aż trzysta trzydzieści tysięcy złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. dziewięć, osiem, piętnaście, sześćdziesiąt dwa, osiemnaście, trzydzieści dziewięć, sześćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt pięć, siedemnaście, dwadzieścia trzy, dwa, dwanaście, sześćdziesiąt pięć, siedem, sześć, siedemdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, trzynaście, pięć, siedemdziesiąt osiem. Liczba siedemdziesiąt osiem jest plusem. Przez cały tydzień mogą Państwo próbować szczęścia w Mini Lotto. Ze wszystkich gier Lotto to właśnie w tej najłatwiej o wygraną. Piątki trafiają się prawie w każdym losowaniu, a największe mają wartość nawet kilkuset tysięcy złotych. Losujmy.
W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. trzy, trzydzieści cztery, dwa, dziewiętnaście, czterdzieści. Wygrana w jednej grze, wygraną w jednej grze mogą Państwo powiększyć o dodatkowe dwa miliony złotych. Wystarczy tylko za dwa złote aktywować siedmiocyfrowy numer Superszansy. W drugim dziś losowaniu Superszansy padły następujące cyfry. dwa, trzy, pięć, siedem, dwa, cztery, trzy. Gratuluję wygranych. Kolejny numer Superszansy poznamy już jutro. W kaskadzie do wygrania jest to aż ćwierć miliona złotych. Żeby zdobyć tę wygraną, muszą Państwo wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów dwunastu liczb na swoim losie. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. dziewięć, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście, siedemnaście, siedem, dwadzieścia jeden, trzy, dziesięć, cztery, szesnaście, osiemnaście, dwa. W Eurojackpot gra się aż w osiemnastu europejskich państwach i wszyscy w nią grający mają taką samą szansę na wygraną. Najbliższe losowanie już w piątek. Teraz do zdobycia jest dwieście sześćdziesiąt pięć milionów złotych. Aby grać o te miliony, wystarczy wytypować pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie z dziesięciu. Życzę celnych typowań i jak największych wygranych. W Ekstrapensji codziennie do wygrania jest pensja na dwadzieścia lat. Jeśli zdecydują się Państwo grać za dziesięciokrotną stawkę, to jej wysokość może wynieść nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych każdego miesiąca. Zaczynamy losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania.
dwanaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest liczba trzy. Dopłacając złotówkę do zakładu Ekstrapensji grają Państwo sto tysięcy złotych w Ekstrapremii. Co ważne, te pieniądze wypłacane są od ręki. Życzę jak największych wygranych i zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejne ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. szesnaście, trzy, dwadzieścia jeden, cztery, dwadzieścia dziewięć. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapremii jest liczba cztery. Wyniki losowania oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto kropka p l. Zarówno w Keno, szybkie sześćset, jak i większość pozostałych gier Lotto można grać przez internet na lotto kropka p l lub w aplikacji mobilnej. Wystarczy mieć internetowe konto gracza. Korzysta z niego prawie osiemset tysięcy osób i warto do nich dołączyć. Wieczór z grami Lotto dobiega końca, natomiast jutrzejsze popołudniowe losowania Multi Multi oraz Kaskady poprowadzi Mateusz Kaczmarek. Dobrej nocy.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, dajesz bliskim jeszcze więcej siebie. Otwierasz się na nieznane i możesz zmieniać świat. A to dopiero początek. Teraz do wygrania dwieście sześćdziesiąt pięć milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.